No witajcie. 16 stycznia 1969 roku na świat przyszedłem ja. I już samo to wystarczyło, by zakrzyknąć: się porobiło. Ale była też gorsza data związana, znaczy gorsza data związana z tym dniem. 16 stycznia 1547 roku na tron cara Wszechrosji koronuje się Iwan IV, zwany później Groźnym. Car szalony, car krwiożerczy, car morderca, car synobójca, car zabójca żony, który był też carem reformatorem, carem, który doprowadził Rosję do potęgi. Tak samo jak obecnie robi to Putin. Inaczej chyba tym narodem rządzić się po prostu nie da. Sorry, przykro, taka jest prawda. Weźmy cara Mikołaja II, który został zamordowany przez rewolucjonistów, bo po prostu był zbyt miękki i za mało okrutny.